Dalej, pokażcie się tu wszyscy. Dam wam rozkazy na dzisiaj i wyznaczę każdemu jego zajęcie. Chodź no tu, pani Kloc, zacznijmy od pani. Tobie obowiązek posprzątania w całym mieszkaniu. Proszę brać za mocno. To bardzo niszczy. Prócz tego oddaję pani dozór nad butelkami. Jeśli się któreś gdzieś zawieruszy, albo jeśli coś się stłucze, pani będziesz za to odpowiadała. Wytrąci się z zasług.
Roztropny wymiar kary.
No, ruszaj pani. Ciebie, Ździebełko, i ciebie, Szczygiełek, przeznaczam do płukania szklanek i nalewania wina, ale tylko wówczas, gdy ktoś będzie miał pragnienie, a nie wzorem tych błaznów lokai, co to naprzykrzają się ludziom i namawiają do picia wówczas, kiedy nikomu nawet się o tym nie śniło. Czekajcie, aż ktoś poprosi. I to nie jeden raz, a pamiętajcie przy tym nie żałować i wody.
Tak, czyste wino uderza do głowy.
Czy mam zdjąć płótnianki?
Tak, kiedy ujrzycie, że goście się schodzą. A pamiętajcie nie zniszczyć Liberii.
Ale kiedy, proszę pana, mój kaftan po jednej stronie z przodu strasznie poplamiony olejem.
A znowu moje szarawary całkiem podarte z tyłu, tak, że mi widać.
Sza! <clears throat> Trzymaj się zręcznie koło ściany i zawsze obracaj frontem. A ty, kiedy będziesz usługiwał, zawsze trzymaj kapelusz w ten sposób. Ha, ha, halo?
Halo? Halo? A ty, paniczu, któremu łaskawie przebaczyłem ostatnie wybryki, proszę, aby ci również nie wpadło do głowy wykrzyw- wykrzywiać się na nią.
Ja, ojcze? Wykrzywiać się na nią? Z jakiej przyczyny?
Mój Boże, już my wiemy, co sobie myślą dzieci, kiedy ojciec żeni się powtórnie i jakim okiem patrzą na tak zwaną macochę. Ale jeżeli pragniesz, abym zupełnie wymazał z pamięci ostatnią sprawkę, zalecam ci, byś tę osobę przyjął jak najuprzejmiej i był dla niej tak grzeczny, jak tylko zdołasz.
Jeżeli mam prawdę wyznać, ojcze, to nie mogę powiedzieć, abym był bardzo rad z tego, iż ta osoba zostanie moją macochą. Skłamałbym, gdybym to utrzymywał. Ale co się tyczy grzecznego przyjęcia, ręczę ci, ojcze, iż pod tym względem spotkasz się z najściślejszym posłuszeństwem.
No, pamiętaj.
Zobacz, ojcze, nie będziesz miał powodu się uskarżać.
Bardzo ci się to chwali. Walery, pomóż mi w tej sprawie. Chodź tu, im ci Jakubie, zbliż się. Zachowałem cię na ostatek.
Czy do Stangreta zamierza pan mówić, czy do kucharza, bo jestem jednym i drugim?
Do obydwóch.
Ale do którego najpierw?
Do kucharza?
Niech pan zaczeka, jeśli łaska.
Cóż to u diaska za jakieś komedie?
Jestem na usługi.
Przyrzekłem dziś wydać kolację, Jakubie.
Cuda się dzieją.
Powiedz no mi, potrafisz zgotować jak się należy?
Mm, owszem, jeżeli pan da dosyć pieniędzy.
Cóż u diabła, ciągle pieniędzy. Zdawałoby się, że oni nie umieją nic innego, jak tylko pieniędzy, pieniędzy, pieniędzy. Wciąż słyszę jedno słowo w gębie. Pieniędzy. Ciągle słyszę tylko pieniędzy. Oto ich ulubiony konik. Pieniądze.
Słyszał kto kiedy bezczelniejszą odpowiedź? Wielka sztuka ugotować dobrą kolację za drogie pieniądze. To najłatwiejsza rzecz pod słońcem. Nie ma tak miernej mózgownicy, która by się nie wysiliła na to. Kto chce się okazać zdatnym człowiekiem, powinien umieć dać dobrze jeść za tanie pieniądze.
Dobrze jeść za tanie pieniądze?
Rozumie się.
Dalibóg, panie rządco, bardzo byłbym wdzięczny, gdyby mnie pan nauczył tego sekretu i objął urząd kucharza, bo jak widzę, w tym domu do wszystkiego chcesz nos wściubiać.
Cicho mi. Czego ci trzeba?
Oto jest tu pan rządca, który ugotuje panu dobrze jeść za tanie pieniądze.
Hej tam. No, masz mi odpowiedzieć na pytanie.
Ileż osób?
Osiem do dziesięciu, ale trzeba liczyć tylko na osiem. No, gdzie jest dla ośmiu, znajdzie się i dla dziesięciu.
Rozumie się.
A no to trzeba będzie cztery wielkie dania i pięć przystawek. Zupa, pierwsze danie,
Cóż u diabła, to by starczyło dla całego miasta.
pieczyste.
O łotrze, pożreć chcesz mnie całego.
Legumina.
Jeszcze?
Chcesz, aby wszyscy popękali? Czy pan to po to sprosił gości, aby ich uśmierdzać z przejedzenia? Idźże sobie przeczytać, jakie przepisy zdrowotne i popytaj się lekarzy, czy może być coś szkodliwszego dla człowieka niż nadmierne jedzenie.
Ma słuszność.
Dowiedz się, Jakubie, ty i podobni tobie, że to prosta mordownia, stół przeładowany potrawami. Kto chce się okazać prawdziwym przyjacielem swoich gości, daje im jeść skromnie. Toć, wedle słów starożytnego filozofa, po to się je, aby żyć, nie zaś po to żyje, aby jeść.
Pięknie powiedziane. To najpiękniejsza sentencja, jaką słyszałem w życiu. Po to się żyje, aby jeść, a nie po to, aby żyć. Nie, nie, to nie to. Jak ty to powiedziałeś?
Że po to się je, aby żyć, nie zaś po to żyje, aby jeść.
A, słyszałeś? Cóż to za wielki mędrzec powiedział?
Mm, nie przypominam sobie w tej chwili.
Pamiętaj mi spisać te słowa. Chcę je wyryć złotymi literami nad kominkiem.
Nie omieszkam. Co zaś się tyczy wieczerzy, niech pan to mnie pozostawi. Już ja wszystko zarządzę jak trzeba.
Więc dobrze.
Tym lepiej, mniej będę miał kłopotu.
Najlepiej dać coś takiego, czego nie można dużo jeść i co zaraz syci. Ot potrawkę baranią dobrze tłustą. Do tego ciasto nadziewane gęsto kasztanami. No to zapycha.
Niech mi pan zaufa.
A teraz, Jakubie, trzeba wychędożyć karocę.
Niech pan czeka, to do stangreta.
Powiada pan?
Że trzeba wychędożyć karocę i mieć konie w pogotowiu. No, zawieziesz na jarmark.
Pańskie konie, ależ dalibóg, one po prostu z nóg lecą. Nie powiem panu, że leżą na podściółce. Biedne zwierzęta nie wiedzą, co to podściółka. Nie ma co o tym gadać, ale trzyma je pan na tak ścisłym poście, że to już zaledwie cienie, widma, szkielety, a nie konie.
O, wielka im krzywda. Cały dzień nic nie robią.
A pan myśli, że kto nic nie robi, to już jeść nie potrzebuje? Lepiej by wyszło na zdrowie biednym bydlętom pracować porządnie, ale za to najeść się do syta.
Serce się kraje patrzeć na tę mizerię. Bo koniec końców człowiek ma serce dla swoich koni. Zdaje mu się, że sam cierpi, jak patrzy na ich niedolę. Od ust sobie codziennie odejmuje, aby je pożywić. To, proszę pana, trzeba być z kamienia, aby tak nie mieć litości nad bliźnim.
Niewielka praca odwieźć panienki na jarmark.
Nie, panie, nie miałbym odwagi ich zaprząc. Sumienie by mnie gryzło, gdybym uderzył batem te chudzięta. Jakże pan chcesz, aby one zawlokły karoce, skoro same ledwie się wloką?
Poproszę sąsiada, aby zastąpił Jakuba na koźle. Wszakże i tak będzie tu potrzebny.
Niech będzie, wolę już niech zginą z innej ręki, nie z mojej.
Pan Jakub coś dużo rezonuje.
Pan rządca coś we wszystko nos wścibia.
Cicho tam.
Ja bo, proszę pana, znieść nie mogę lizunów i dobrze widzę, do czego to zmierza. Te jego wieczne trzęsienie się nad chlebem, winem, nad solą, wodą i świecami, to tylko po to, aby panu bakę świecić i ująć pana za serce. Wściekłość mnie już bierze. Przykro mi doprawdy codziennie słyszeć, co ludzie o panu gadają. Niech co będzie, ja mimo wszystko dla pana mam serce. Po moich koniach pan jest człowiekiem, którego kocham najwięcej na świecie.
A mógłbyś mi powiedzieć, mości Jakubie, co o mnie gadają?
Owszem, gdybym był pewny, że się pan nie pogniewa.
Nie, ani trochę.
Aha, pewien jestem, żeby się pan rozzłościł.
Ani mi się śni. Owszem, przyjemność mi zrobisz. Rady będę usłyszeć, co ludzie o mnie mówią.
Skoro więc pan każe, powiem otwarcie, że drwią sobie z pana ze wszystkich stron. Musimy znosić za pana przycinki. Nie ma większej uciechy świat niż dworować sobie z pana i obnosić to coraz nowe powiastki o pańskim sknerstwie. Jeden mówi, że pan każe drukować osobne kalendarze z podwójną ilością dni krzyżowych i wigilii, aby domownikom nałożyć dubeltową liczbę postów. Drugi, że pan zawsze umie się o coś pogniewać na służbę z okazji Nowego Roku lub odprawy, aby móc nic nie dać. Ten powiada, że pewnego razu pozwałeś pan kota z sąsiedniego domu za to, że zjadł panu resztkę potrawki baraniej. Ów, że schwytano pana w nocy, jak pan sam odkradał owies koniom i że własny stangret, ten co był tu przede mną, wrzepił panu po ciemku porcyjkę batogów, do których się pan nikomu nie przyznał. Słowem mam rzec prawdę? Ruszyć się nie można.
Aby się o panu nic nie słyszało, jak pana obrabiają na wszystkie strony. Jesteś pan pośmiewiskiem całego świata. Nikt o panu inaczej nie mówi, jak tylko o skąpcu, dusigroszu, brudasie i lichwiarzu.
Jesteś głupiec, bałwan, hultaj i bezczelnik.
A co? Nie zgadłem? Mówiłem, że się pan pogniewa, nie chciał pan wierzyć.
Nauczę cię takich gadań.
Widzę, mości Jakubie, że ci źle płacą za twą szczerość.
Do licha. Mości przybłędo, który chcesz tutaj grać ważną figurę. To nie twoja sprawa. Śmiej się z kijów, które sam dostaniesz, nie z moich.
Ejże, panie Jakubie, proszę, niech się pan nie złości.
Oho, coś mi cienko śpiewa. Spróbuję udać zucha, a jak będzie zbyt głupi, żeby się przestraszyć, przetrzepię go trochę. <clears throat> A czy wiesz, panie Śmieszku, że ja śmieszków nie lubię i że jeżeli będziesz mi w drogę właził, nauczę cię śmiać się z innego tonu?
Ejże, zwolna!
Co zwolna, jak mi się będzie podobało.
Za pozwoleniem.
Widzicie błazna.
Panie Jakubie.
Nie ma żadnego pana Jakuba. Jak się wezmę do kija, to ci tak skórę wyłoję.
Jak to? Do kija?
Nic, nic, ja, ja tak tylko.
Czy ty wiesz, panie śmiałku, że bardzo łatwo mógłbym przełoić ja ciebie?
Ależ nie wątpię.
Że ostatecznie jesteś tylko lichym kuchtą?
Wiem, wiem.
I że mnie jeszcze nie znasz jak należy?
Niech pan daruje.
Wyłoż mi skórę, powiadasz?
Tak sobie żartowałem.
A mnie twoje żarty wcale nie smakują. Niech cię to na drugi raz oduczy od głupich żartów.
Niech diabli wezmą szczerość, a to liche rzemiosło, wyrzekam się go. Odtąd nie w głowie mi mówić prawdę. Mniejsza zresztą o mego pana, on przynajmniej ma jakieś prawo mnie grzmocić. Ale co z panem rządcą, jeszcze się porachujemy.
Ach, Frozyno, tak mi dziwnie jakoś. Jeśli mam prawdę powiedzieć, strasznie się boję tego spotkania.
Mm, ale dlaczego? Skądże ten niepokój?
Ach, ty się pytasz? Czy nie możesz sobie wyobrazić uczuć osoby, która za chwilę ma zobaczyć narzędzie tortur, na jakie jest skazana?
Wierzę bardzo, że gdyby chodziło o przyjemny rodzaj śmierci, wolałabyś do tego inne narzędzie niż pana Harpagona. Poznaję z twojej minki, że młody elegancik, o którym mi mówiłaś, zaprószył ci nieco głowę.
Tak, Frozyno, nie myślę przeczyć. Wyznaję, iż kilkakrotne jego odwiedziny i obejście, tak pełne grzeczności i szacunku, zostawiło mi nader miłe wspomnienie.
Ale czy dowiedziałaś się bodaj, kto to taki?
Nie, nie wiem, ale to wiem, że jest człowiekiem, którego można pokochać. To pewna, gdyby rzeczy zależały od mego wyboru, wolałabym raczej jego niż innego. I wspomnienie to niemałą odgrywa rolę we wstręcie do narzuconego mi małżeństwa.
Mój Boże, takie gagatki są bardzo przyjemne i umieją się przypodobać. Ale cóż, zwykle są goli jak święci tureccy. Lepszy los zaprawdę czeka cię z mężem starym, ale bogatym. Przyznaję, że związek taki nie wróży zbyt wielkich rozkoszy i że trzeba będzie przebaczyć trochę wstrętu, ale to przecież nie na wieczność. Śmierć jego wieża i pozwoli ci znaleźć kogoś milszego, kto zatrze to przykre wspomnienie.
Mój Boże, Frozyno, to straszna rzecz i żeby móc być szczęśliwą, trzeba życzyć lub oczekiwać dopiero czyjegoś zgonu. Śmierć nie zawsze jest taka uprzejma dla naszych zamiarów.
Czy panna żartuje? Wychodzisz nań tylko z tym warunkiem, że zostajesz prędko wdową. To jeden z punktów ślubnego kontraktu. Ale to byłaby bezczelność, gdyby miał nie umrzeć do kwartału. Ale otóż i on we własnej osobie.
Ach, Frozyno, cóż za postać.
Nie gniewaj się, piękna panienko, <clears throat> że ci się ośmielam przedstawić w okularach. Wiem, że twoje wdzięki dostatecznie jaśnieją oczom, dość są widoczne same przez się i nie potrzeba szkieł, aby się ich dopatrzeć, ale wszak i na gwiazdy ludzie patrzą przez szkła. Ja twierdzę i zaręczam, że pani jesteś gwiazdą. I to jaką gwiazdą? Najpiękniejszą gwiazdą, jaka istniała kiedy w krainie gwiazd. Frozyno, ależ ona nic nie odpowiada, nie okazuje żadnej radości z mego widoku.
E, jeszcze nie może ochłonąć. Przy tym dziewczęta zawsze się wstydzą pokazać tak od razu, co się dzieje w serduszku.
Masz słuszność.
Och, cóż za wstrętny człowiek!
Co mówi moja ślicznotka?
A że pan jest zachwycający.
Jesteś zbyt łaskawa, czarująca istoto.
Cóż za figura!
Jestem ci nader obowiązany za takie uczucia.
Nie wytrzymam dłużej.
Oto syn pragnie złożyć ci uszanowanie.
Ach, Frozyno, cóż za zdarzenie, to właśnie ten, o którym ci mówiłam.
O, istotnie nadzwyczajny zbieg okoliczności.
Uważam, iż pani się dziwi, widząc mnie ojcem tak dorosłych dzieci, ale wkrótce zbędę się obojga.
Jeżeli mam pani prawdę wyznać, nie spodziewałem się nigdy takiego spotkania. Zdziwiłem się niemało, kiedy mi dziś rano ojciec obwieścił swój zamiar.
Toż samo mogłabym powiedzieć o sobie. To spotkanie zaskoczyło mnie nie mniej od pana. Nie byłam przygotowana na taką przygodę.
To pewna pani, iż ojciec nie mógł uczynić lepszego wyboru i że zaszczyt oglądania pani jest dla mnie niemałym szczęściem. Jednakże mimo wszystko nie będę pani upewniał, iż z radością powitam w tobie moją macochę. Dworne oracje zbyt trudne mi są w tych warunkach. Niepodobieństwem mi jest winszować pani tego tytułu. Te słowa mogłyby się wydać nie dość uprzejme, ale pewien jestem, że ty, pani, zrozumiesz je tak, jak należy i pojmiesz, iż ten związek musi budzić we mnie bardzo naturalną odrazę. Wiedząc, kim jestem, nie możesz się nie domyślać, do jakiego stopnia staje on w drodze mym pragnieniom. Jeżeli mam prawdę wyznać, powiem, z przeproszeniem mojego ojca, ojca, że gdyby rzeczy zależały ode mnie, małżeństwo to nie przybyłoby nigdy do skutku.
To doprawdy bezwstydnik. Ładna oracja powitalna.
I ja zaś w odpowiedzi wyznam, że moje uczucia w tym względzie są zupełnie podobne. Jeżeli panu byłoby przykro widzieć we mnie macochę, i mnie również bardzo byłoby niemiło ujrzeć w nim pasierba. Nie myśl proszę, że to z mej woli grozi panu to niebezpieczeństwo. Za nic nie chciałabym panu zrobić przykrości. I o ile przemoc nie zmusi mnie do tego, daję panu słowo, że nie przystanę nigdy na małżeństwo, które pana martwi.
Masz słuszność, na takie głupie odezwania trzeba odpowiedzieć z tego samego tonu. Przepraszam cię bardzo, ślicznotko, za zuchwalstwo syna. Głuptas jeszcze nie pojmuje tego, co mówi.
Zapewniam, że się nie czuję bynajmniej obrażona. Przeciwnie, sprawił mi przyjemność, wyrażając otwarcie swe prawdziwe uczucia. Podoba mi się to wyznanie, gdyby przemówił inaczej, zmniejszyłoby to mój szacunek dla niego.
Zbyt dobra jesteś, że tak tłumaczysz jego głupstwa. Z czasem zresztą nabierze rozsądku. Zobaczysz, zmieni zapatrywania.
Nie, ojcze, nie byłbym zdolen odmienić uczuć i proszę usilnie panią, byś zechciała mi uwierzyć.
Patrzcie mi błazna, brnie dalej.
Chciałbyś, ojcze, abym kłamał swoim myślom?
Jeszcze zaczniesz sobie mówić z innego tonu?
Dobrze więc, ojcze, skoro każesz, będę przemawiał inaczej. Pozwól więc, pani, że postawię się na miejscu mego ojca i wyznam ci, iż nie widziałem w świecie nic równie uroczego. Nie pojmuję większego szczęścia niż podobać się tobie. Tytuł twego męża jest zaszczytem i rozkoszą, które bym przedłożył na potęgę największych władców świata. Tak, pani, szczęście posiadania cię jest w moich oczach najpiękniejszym losem, a w zdobyciu go pokładałbym całą moją dumę. Nie istnieje nic, czego bym nie był zdolny uczynić dla tak kosztownej nagrody. Najpotężniejsze zapory.
Hola, synu, hola!
W twoim imieniu, ojcze, przemawiam do pani.
Do krojca mam język, aby mówić za siebie. Nie potrzebuję adwokata. Hej tam, krzeseł!
E, nie, lepiej udamy się teraz na jarmark, aby wcześniej wrócić i mieć więcej czasu do gawędki.
Wołaj tam, niech zaprzęga.
Zechciej wybaczyć, ślicznotko, że nie pomyślałem o jakiej przekąsce przed spacerem.
Postarałem się o to, ojcze. Kazałem w twoim imieniu przynieść parę chińskich koszy, pomarańcz, daktyli i konfitur.
Walery.
Wariował.
Uważasz, ojcze, że to nie dosyć? Mam nadzieję, że pani zechce darować.
Ależ i to by było zupełnie zbyteczne.
Czy zdarzyło się pani widzieć kiedy piękniejszy diament niż ten, który ojciec ma na palcu?
W istocie błyszczy wspaniale.
Musi pani blisko zobaczyć.
Bardzo piękny, rzeczywiście, ogień ma niezrównany.
Nie, pani, w zbyt pięknych znajduje się rączkach. Chciej pani przyjąć ten mały upominek, jaki ci składa ojciec.
Ja?
Nieprawdaż, ojcze? Pragnąłbyś, aby pani przyjęła ten pierścień dla twojej miłości?
Jak to?
Ależ tak, ojciec daje mi znaki, abym panią nakłonił do przyjęcia.
Nie chciałabym...
Żartuje pani? Za nic w świecie nie wziąłby go z powrotem.
Oszaleję.
To byłoby...
Ależ nie pani, to byłaby obraza.
Ależ proszę...
Ani mowy.
Niech wszyscy czarci.
O, jaki wzburzony odmową.
O, a zdrajco!
Widzi pani? W rozpaczy.
Kacie, opryszku,
To nie moja wina, ojcze. Robię co mogę, aby panią nakłonić. Cóż, kiedy się upiera.
wisielcze,
Jesteś pani przyczyną, iż ojciec pogniewał się na mnie.
łotrze.
Przyprawiasz go o chorobę. Przez litość pani, nie opieraj się dłużej.
Mój Boże, cóż za ceremonia! Weźże pierścionek, skoro pan tak chce koniecznie.
A aby więc pana nie gniewać, zatrzymuję go na razie, lecz nie omieszkam wzruszyć przy sposobności.
Pozwolisz, ojcze, że będę za ciebie robił honory domu i zaprowadzę panią do ogrodu, gdzie kazałem podać podwieczorek?
Walery, miejże przynajmniej oko na wszystko i staraj się uratować, ile będzie można, aby odesłać z powrotem do sklepu.
Niech pan będzie spokojny.
O, synu wyrodny, chcesz więc mej ruiny?